Im wyższy poziom cyfryzacji, tym więcej danych dostępnych. Dostawca rozwiązania, czy to będzie skrzynka mailowa, czy to będzie IRIS, on dostarcza jak gdyby narzędzie, ale on nie patrzy, co jest w środku. Przy planowaniu nie uwzględnia się jakichś takich wydarzeń losowych, które się dzieją, tak? A jeżeli mamy dynamiczny system, to jesteśmy w stanie lepiej na to reagować.
Autodrama.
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 Tu autodrama.
Słuchasz audycji Autodrama Podcast.
Słuchasz audycji.
Dzień dobry, tu Sylwia Król i kolejny odcinek podcastu Autodrama. Podcastu, w którym dzielimy się wiedzą oraz podpowiadamy, jak przetrwać w świecie automotive. W dzisiejszym odcinku będę chciała zaprosić Państwa do rozmowy na temat tego, czy sztuczna inteligencja może stać się mózgiem fabryki. A do tej rozmowy zaprosiłam Bartłomieja Straszaka. Cześć, Bartek.
Cześć, cześć.
Bartek jest dyrektorem operacyjnym w firmie DBR 77 i będzie naszym prelegentem podczas konferencji Top Automotive 2026, 30 września, 2 października, na którą serdecznie zapraszam. I dziękuję, Bartek, że przyjąłeś moje zaproszenie.
Super, to ja dziękuję, że mam możliwość poopowiadać o tym naszym nowym produkcie i oczywiście niezmiernie się cieszę, że widzimy się na Top Automotive, gdzie opowiem więcej detali na pewno.
Dobrze, ty jesteś ekspertem w dziedzinie automatyzacji i cyfryzacji, szczególnie w branży automotive i branży stalowej. I koncentrujesz się na tych wyzwaniach właśnie związanych z transformacją cyfrową w firmach w Polsce. Zechciałbyś powiedzieć jeszcze kilka słów o sobie naszym słuchaczom?
Jasne, no nie ma problemu. Ja pracowałem przez jakiś czas w branży motoryzacyjnej, po prostu normalnie wdrażając projekty, tak, dla klientów OEM-owych i na bazie tych moich doświadczeń w pewnym momencie zdecydowałem się na doradztwo, a ostatecznie jestem w DBR 77 i tutaj odpowiadam, tak jak już mówiliśmy, za operację, co jest takie wszystko i nic, natomiast takim moim konikiem właśnie są te strategie cyfrowe, czyli pomagamy klientom, którzy nie wiedzą, jak się odnaleźć w tych trudach, tak, no bo w dzisiejszych czasach tych nowych technologii, tych zmian, które się dzieją, jest tak dużo, że być, że tak powiem, na bieżąco, a jeszcze wiedzieć, co działa, co nie działa, w jakiej kolejności co wdrażać, bo o tym często zapominamy, tak, że wszystko jest troszkę spłycane do tego, że po prostu bierzemy coś i wdrażamy i już nic więcej nam nie trzeba i potem słyszymy od klientów, dobrze, mamy robota, a on nie działa, albo ten MES to jest w ogóle do śmietnika, więc to zazwyczaj ma swoje jakieś tam przyczyny źródłowe gdzieś indziej.
Mhm. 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 Bardzo dużo. Mhm. I co wybrać dla siebie? Mhm. Mhm. Okej. Czy coś nie wyszło? Mhm. Okej. Ja myślę, że będzie dużo wątków podczas tej naszej rozmowy, bo ta sztuczna inteligencja może być, czy też ten może być takim duchem fabryki i ta twoja ścieżka kariery, bo mówisz, że pracowałeś w branży i teraz zdecydowałeś się na doradztwo.
Pewnie tak.
Takie naturalne jest to i bardzo fajne, jeżeli ktoś jest z branży i później doradza innym.
Więc z tej twojej perspektywy, jakie ty widzisz w tej chwili takie te największe wyzwania? Właśnie oprócz tego, co powiedziałeś, że jest dużo tych rozwiązań, to z twojego punktu widzenia, jakie są największe wyzwania w polskim przemyśle w tej chwili?
Ja myślę, że poza tym oczywiście, co jest taką globalną bolączką, tak, czyli rzeczy, na które nie mamy wpływu na naszą makroekonomię, tak, zwiększające się ciśnienie ze strony azjatyckich dostawców szeroko rozumianych, tak, bo teraz doświadczamy inwazji chińskiej, natomiast z tego, co słyszę, już podobnie się będzie za chwilę działo z Indiami, tak, i innymi azjatyckimi krajami, które chcą poszerzać swoje wpływy.
No tak. Mhm. Mhm.
No więc w zależności od tego, na jakim poziomie jesteśmy, tak powinniśmy się targetować. I ja osobiście uważam, że i tak też do tego w DBR podchodzimy. Mamy taką prostą ocenę dla naszych klientów i się pytamy, czy masz robota?
Mhm. Tak?
Więc i potem pytanie jest kolejne, czy masz jednego robota, czy więcej?
Czy więcej? A czyli od takich podstaw podstaw po prostu idziecie.
I to jest bardzo, bardzo fajne, bo to pozwala nam zrozumieć, bo jeżeli ktoś nie ma robotów, to zazwyczaj ten proces automatyzacji i cyfryzacji musi być taki bardzo podstawowy.
Mhm.
Jeżeli ma jednego robota, to najprawdopodobniej ta automatyzacja tych procesów nie poszła tak, jak chciał. Tak? Czyli jest coś tam takiego, że, bo zazwyczaj jest tak, że firmy, które dobrze to wdrażają, to wdrożą pierwszego i za chwilę mówią, ok, to kolejny, kolejny, kolejny.
Okej. Kolejne. Okej.
Więc jeżeli jest tylko jeden robot, to coś tam się zadziało, że nie są zadowoleni, tak?
To już coś jest. Okej.
Nie ma takiej wydajności, coś poszło nie tak.
Mhm.
No a jak jest firma, która ma więcej niż jednego robota, to jest bardzo prosto, no bo ten poziom świadomości jest odpowiedni.
Mhm. Okej.
Więc to jest takie z poziomu automatyzacji, z poziomu cyfryzacji pytamy się po prostu, z jakich systemów korzystasz, tak?
Mhm.
I tam klient zazwyczaj mówi, mam ERP-a albo MES-a, tak?
Mhm.
I potem należy, że tak powiem, zacząć dodatkowe pytania zadawać.
Drążyć dalej.
I te wyzwania w większości wypadków sprowadzają się do tego, że firmy mają niewykorzystane potencjały u siebie. I zarówno po stronie automatyzacji, tej twardej, czyli robotów, jak i kwestii cyfrowych, tak?
Mhm. Tak.
Czyli mamy rozwiązania cyfrowe, gdzie korzystamy w nich z określonego szeregu funkcji, gdzie tak naprawdę spektrum tych funkcji dostępnych w danym oprogramowaniu jest dużo szersze. Zresztą, wiesz, kto nie ma problemów z Excelem, tak?
Aha.
Czy
No ale wiesz, posłuchaj, bo to jest o tym trochę, jeżeli firmy sięgają już po te rozwiązania cyfrowe, to znaczy, że musi coś ich boleć już.
tak.
Nawiązujesz do Excela, czyli już pierwszy ból w moim odczuciu pojawia się już przy tym Excelu, tak?
Mhm.
Bo jeżeli ja mam coś wklepywać do tego Excela, a już nie daj Bóg przepisywać to z jakiejś kartki papieru i ktoś tam jest jeszcze na etacie, który będzie to wklepywał do tego Excela, no to to już się prosi No, jakąś optymalizację.
Żeby coś zrobić, tak?
No tak, tak.
No dokładnie, nie?
Mhm.
I jakby tych bolączek o przechodzenia z tych różnych faz jest bardzo dużo.
Mhm.
Także zaczynając od tego Excela i uzupełniania czegoś z kartki, tak?
Mhm.
No to jest rzeczywiście element, od którego najprościej zacząć.
No bo to jest taki, właśnie tak powiedziałeś, najprostszy, banalny, taki po prostu oczywista oczywistość. I to jest teraz o tym trochę chyba, nie wiem, czy firmy chcą się rozwijać, czy muszą się rozwijać, no bo to jednak jest też taki mus, nie? No bo nie można zostać chyba przy tej kartce papieru już.
To znaczy kartka papieru rodzi dużo nieefektywności, prawda?
Mhm, mhm.
Bo nie wiem, jak ty piszesz, ale ja jak piszę w pośpiechu, to prawie jak lekarz, nie?
Mhm.
Więc zasadniczo ja przekażę tą kartkę komuś, no i ktoś powie, a albo w ogóle nie przychodzi, bo nie wie, kto to napisał i po prostu ją wyrzuci.
Później nie może się rozczytać po sobie. No i ktoś przychodzi 3 razy do ciebie, pyta, co tam jest napisane.
No i jak to wpływa na poziom jakości moich danych?
No może tak być.
A jeżeli sprowadzamy się do tej dyskusji o transformacji cyfrowej, no to jakość danych jest kluczowa.
Mhm. Mhm.
Więc co tu jest wąskim gardłem? No my jako ludzie, tak?
No tak.
No kurczę, zapomniałem, a to weź wpisz 5, nie?
Mhm.
No bo 5 wyprodukowaliśmy. No ale żeby móc walczyć, tak, i konkurować w dzisiejszych czasach, to my mówimy, że musimy się schylać po każde drobne. Czyli żeby się schylać po te każde drobne, ja muszę być świadomy tego, jak proces jest realizowany w organizacji.
Mhm.
Czyli jeżeli ja na koniec dnia mam zbiorczy raport, gdzie człowiek po prostu wpisuje sobie coś w tego przysłowiowego Excela, czy tam ERP-a, obojętnie, czy na kartce notuje, że wyprodukowaliśmy dzisiaj 10 sztuk szklanek na przykład, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Okej, to super. Tylko jak to nam mówi coś o zmienności w tym procesie? Nic. Mamy wartość uśrednioną?
No nic, to już jest po fakcie. To jest po fakcie już.
Dokładnie.
Mhm.
Więc nic z tym nie zrobimy więcej, nie?
Musztarda po obiedzie. Mhm. Mhm.
Możemy się zastanawiać na jakimś takim wyższym poziomie ogólności, tak? Czy odpowiednio zaplanowaliśmy zasoby i tak dalej, i tak dalej, ale z poziomu takiego operacyjnego i optymalizacji efektywności, no to jest niewystarczające, tak?
Mhm. Dziękujemy, że jesteście z nami i subskrybujecie Autodrama Podcast. A jeśli słuchasz nas po raz pierwszy, będzie nam bardzo miło, jeśli klikniesz subskrybuj. To teraz nawiązując do tego jakby tytułu też naszego odcinka i tego, co powiedziałam na wstępie, to czy sztuczna inteligencja może być mózgiem tej fabryki, tym duchem fabryki. I no wy się specjalizujecie, sztuczna inteligencja, bliźniak cyfrowy, to całe wsparcie takie, ale chciałabym też zrozumieć dla siebie i dla naszych słuchaczy, no bo jest ten produkt IRIS, o którego ciebie zaraz zapytam, właśnie już IRIS, wypowiedziałam to słowo, ale ja bym też chciała to zrozumieć, czymże jest ten IRIS, jakbyś zechciał to wyjaśnić, co to jest za produkt, bo ty będziesz mówił o tym też na konferencji Top Automotive, ale ja bym jeszcze chciała tak troszeczkę podpytać ciebie o to i wyjaśnić naszym słuchaczom przede wszystkim, czym jest IRIS.
Mhm. Jasne. IRIS to Integrated Resources Intelligent System, tak?
Mhm.
A po polsku, ja chyba nawet bardziej wolę, tylko akronim się ładniej nie składa, zintegrowany System, tak, który jest inteligentny, czyli to jest ten wstęp do tego mózgu cyfrowego i my w DBR 77 głęboko wierzymy, że te rozwiązania, które oparte o sztuczną inteligencję, a tutaj nawet mówimy przewrotnie, że one są natywnie przygotowane pod sztuczną inteligencję, pozwalają budować trwałe przewagi konkurencyjne.
Mhm. Okej. Mhm. Mhm. Mhm.
Więc ten IRIS, tak, zintegrowany system, który jest inteligentny, pozwala być taką czapką, takim mózgiem, tak, tym takim ultraspinaczem, który łączy wszystkie komponenty, które występują w organizacji i odciąża nas jako ludzi, którzy tam muszą coś sprawdzać, przeklikiwać i tak dalej, i tak dalej, właśnie z wykorzystaniem sztucznej inteligencji.
No mózgiem, tą duszą. Mhm. Okej.
I tutaj możemy mówić o różnych wersjach tej sztucznej inteligencji, od uczenia maszynowego, który jest takim standardowym, mniej hucznie tak celebrowanym w dzisiejszych czasach rozwiązaniem, ale moim zdaniem bardzo dobrym w pewnych kwestiach. No i po drugiej stronie mamy te wielkie modele językowe, które nam pomagają komunikować się z naszymi danymi, wydawać polecenia, prowadzić nas przez cały ten proces.
To teraz tak, bo jeszcze bym chciała zrozumieć różnicę, bo ty mówisz, że to jest ta taka czapka, fajnie to nazwałeś, ale tak, mamy IoT, mamy MES-a, mamy WMS-a, mamy ERP-a.
Mhm.
Jaka jest różnica między Irisem a tymi wszystkimi systemami, które ja teraz wymieniłam?
Jasne. Podstawowa różnica jest taka, że IRIS integruje się albo umożliwia skorzystanie z takiego modułu, na przykład MES, tak?
Mhm.
Czyli tam wykonawczego systemu do produkcji.
Mhm. Tak.
Więc to jest jeden z komponentów. IoT oczywiście, czyli źródło danych, tak? Produkcyjnych i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
To są elementy, które my w IRIS integrujemy bądź dostarczamy jako własne komponenty, tak?
Mhm.
Bo tak jak ty wiesz, ale słuchacze może niekoniecznie, nasze doświadczenia z bliźniakiem cyfrowym też nas pchnęły do tego, żeby rozwijać własny system IoT, więc te moduły mamy gotowe, zintegrowane, one są funkcjonalne i też są już, tak jak mówiłem wcześniej, natywnie dedykowane pod to, żeby mogły być wspierane przez sztuczną inteligencję.
Mhm. Dobrze. Czyli trzeba by było powiedzieć, że IRIS to jest taki Plant Operation System.
Tak. To jest bardzo ciekawe określenie, które tutaj ukuliśmy i chcemy się kojarzyć z tym, że IRIS jest jakby takim zarządcą tych wszystkich programów, tak?
Mhm. Mhm.
Więc on ma wgląd, jest skomunikowany z innymi modułami, które...
No właśnie, to mi właśnie brakowało tutaj. Teraz to do mnie dociera tak naprawdę dobitnie, czyli on jest zintegrowany, połączony z innymi systemami. Teraz to rozumiem dobitnie bardzo.
Tak.
Czyli on przez to staje się tym mózgiem fabryki.
Więc to jest na takiej zasadzie...
Teraz dla mnie jest to takie połączenie już takie, wiesz, no.
Fest.
Okej, fest.
Mhm, mhm.
Dobrze, więc tak, integrujemy się z systemami klienta bądź systemami naszymi, które mamy, tak, bliźniakiem, IoT i tak dalej, i tak dalej, w zależności oczywiście od konfiguracji, bo to nie jest tak, że my mówimy: dobrze, kochany kliencie, musisz wziąć cały pakiet, bo inaczej to nie będzie działać.
Mhm. Mhm.
I to też jest jakby ważne, żeby to wybrzmiało, bo pewnie jak będziemy za chwilę rozmawiać, to będzie się to przewijać, więc możemy wziąć wycinek skromny, tak, dedykowany, żeby się przekonać, czy to jest element, który nam odpowiada, czy potrafimy z tego korzystać.
Ważne. Mhm. Mhm.
Natomiast ja osobiście uważam, że IRIS będzie miał tą przewagę konkurencyjną nad innymi rozwiązaniami, ze względu na to, że ogranicza te nasze ludzkie, że tak powiem, problemy, tak?
Mhm.
Czyli jeżeli ja mam sztuczną inteligencję, która w jakiś sposób mnie wspiera, tak? Czyli przechodzimy od tego elementu, gdzie ta sztuczna inteligencja jest tylko analizatorem, do momentu, kiedy ta sztuczna inteligencja aktywnie podaje rekomendacje albo nawet zarządza
Mhm.
naszą produkcją, naszą organizacją, to to daje pewne przewagi konkurencyjne. Przede wszystkim przez to, że mamy tą integrację wielopoziomową z różnymi systemami, to ona widzi wszystkie zależności, których człowiek nie zobaczy, tak?
Mhm.
Czyli
No tak.
my jesteśmy w stanie przetworzyć zdecydowanie mniejszą ilość informacji, a tym bardziej nie jesteśmy w stanie w cyferkach, które są po prostu rzędami, rzędami, setkami tysięcy danych, zauważyć pewnych regularności, które mogą mieć dla nas wpływ.
Mhm. Okej.
I też na przykład przy planowaniu nie uwzględnia się jakichś takich wydarzeń losowych, które się dzieją, tak? A jeżeli mamy dynamiczny system, to jesteśmy w stanie lepiej na to reagować, tak?
Mhm.
Czyli jeżeli mam problem jakościowy, który był zaraportowany na przykład w systemie QMS, to ja jestem w stanie w IRIS zweryfikować, jak to wpływa na obłożenie moich ludzi, tak? Czy ja mogę ich przeorganizować, czy ja muszę przeplanować całą produkcję, czy to było na tyle istotne, czy nie.
Groźne, powiedzmy, z punktu widzenia klienta na przykład.
Tak, nie? Albo jeszcze takie typowe wrzutki, tak? Dzwoni klient, słuchajcie, coś tam nam się popsuło, albo nie umiemy znaleźć waszej, bo to też jest tak, nie umiemy znaleźć waszej dostawy,
Mhm. Okej.
cokolwiek i proszę, już rzućcie, nie?
Wyprodukujcie coś na szybko. Mhm.
A my mamy zaplanowane na tydzień do przodu produkcję i jak to teraz pogodzić, nie?
Mhm. Okej.
No to potem tradycyjnie to siada planista,
Mhm. No tak, zaczyna się praca dla niego.
zaczyna się praca, tak? I potem jest kolejne spotkanie, no bo nam tu wyszło, że będziecie musieli zrobić tak i tak na produkcji.
Mhm. Nadgodziny może Się pojawią albo coś takiego.
nie? Natomiast ten system jest w stanie to dużo szybciej przetworzyć i połączyć wszystkie elementy, tak?
Okej.
Czyli on zweryfikuje stany magazynowe.
Czyli WMS-a podciągnie pod to.
Tak. Sprawdzi stany magazynowe, dostępność części komponentów, sprawdzi dostępność ludzi, tak?
Mhm.
No bo jeżeli ja wiem, że mam jakiś pik, tak?
Okej.
Albo wiem, że mam zaplanowane urlopy, a na tej maszynie to tylko pan Józio pracuje, bo tylko on potrafi ją obsłużyć, a akurat pana Józia 2 tygodnie nie ma, no to co teraz, prawda?
Mhm. Może się zdarzyć.
No i tutaj system będzie w stanie na bazie routingów, tych wszystkich przebiegów procesowych podpowiedzieć, tak, albo jak to zrobić dokładnie, nie?
Mhm. Okej. Powiedzieć nam na kiedy, czy i na kiedy będzie można to wyprodukować, tak?
Więc
Okej. W sensie w ramach takiej jakby propozycji tego rozwiązania, tego danego case'u, tak?
tak, więc
I ja wtedy decyduję o tym, aha, dobra, go, odpalam ten przycisk, chcę to zrobić, tak?
tak.
Okej.
I tutaj wchodzimy w kwestię, która jest też bardzo istotna, bo ja się bardzo cieszę, że ludzie mają taką
Mhm. Mhm.
ograniczone zaufanie do sztucznej inteligencji, bo to jest bardzo ważne moim zdaniem, nie? I ja sam mam ograniczone zaufanie, tak?
Mhm.
Jak ja widzę, że tam jakiś model coś podpowiada, to zawsze tam na boku jeszcze sprawdzę, czy te...
Sprawdzasz to jeszcze. Okej.
I jak my do tego podchodzimy, bo zauważyliśmy tą bolączkę globalnie, wprowadzamy tak zwane Explainable AI, czyli AI, sztuczna inteligencja, która się tłumaczy. Czyli powiesz mi tak, no dobrze, mamy scenariusz jakiś, założyliśmy, coś się wydarzyło, obojętnie co, załóżmy, że wpada to zamówienie od klienta.
To zamówienie, o którym mówimy. A pan Józek na urlopie.
Pan Józek na urlopie, ogólnie nie wiadomo, co zrobić.
Mhm. Mhm.
To IRIS planiście, który złoży zlecenie na przeorganizowanie produkcji, powie: mamy takie opcje, mamy dostępność takich materiałów, widzimy to w ten sposób i na przykład możemy przerobić odrobinę technologię, bo normalnie to idzie przez te stanowisko, ale przez to, że pan Józek jest na urlopie, musimy to puścić na innej maszynie, ona jest dostępna w takim i w takim dniu, tyk, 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 czyli całe to takie, cała ta logika przejścia procesowego, uwzględnienia tych wszystkich elementów, które są istotne przy planowaniu na przykład produkcji, zostanie tam opisana, jak model do tego doszedł, że to się wydarzyło.
Tak. Czy to akceptujesz, tak? Mhm. Mhm. Okej. No ale dobra.
I na koniec to człowiek mówi: OK, zatwierdzam, tak?
Mhm. Zgadzam się na to. Ale dobra, no to ty już podajesz mi tutaj, jak to wygląda w momencie, kiedy już się wydarzyło coś i ja już mam tego Irisa, ale jak do tego dojść, żeby to mieć najpierw? No bo wiesz, to trzeba jakoś wdrożyć w firmie, nie?
Mhm. No,
Połączyć te wszystkie kropki ze sobą, żeby to mogło zadziałać, bo to jest wspaniałe rozwiązanie, na które ja bym sobie tak chciała pozwolić, powiedzmy, bo już jakby jestem gotowa na to jako organizacja i przekonuje mnie to, co mówisz, jak to ma działać, jak to działa, ale żebym ja to miała, to ja wiem wcześniej, jaki to jest jeszcze nakład potrzebny, żeby to wdrożyć, tak? Co trzeba zrobić? Jak to wygląda to wdrożenie w firmach?
Ja bym powiedział tak, że w zależności od tego, na jakim poziomie jest firma, prawda?
Mhm.
To o czym wcześniej rozmawialiśmy, czyli czy ja już mam dane, tak, czy ma jednego, czy dwa i tak dalej, bo im wyższy poziom cyfryzacji, tym więcej danych dostępnych, tak?
Ma jednego robota, czy ma... Tak. Mhm.
I tak naprawdę kluczem jest tylko w całej tej układance to, czy my mamy dane.
Okej. Mhm. Co włożymy do tego systemu, tak?
Tak. I na ile my tym danym ufamy, tak? Bo są takie sytuacje, kiedy klienci mówią, a mamy system, ale to i tak potem wszystko liczymy w Excelu, bo nad tym się nie da zapanować, nie?
Mhm. No różnie bywa. System żyje swoim życiem, a my robimy swoje.
No to wiesz, to wtedy to z definicji jest problematyczne. Ale jeżeli byśmy tak mieli przejść od zera, to ja bym powiedział, że pierwszym elementem zacząć zbierać dane, czyli wdrażamy jakiś system IoT i zbieramy dane i karmimy, tak?
Tak. I zbieramy dane. Okej.
Czyli odpalamy jeden moduł w Irisie, nie wszystkie naraz, nie?
Mhm. No właśnie o to mi chodziło. To miało być moje następne pytanie. Czy my wszystko naraz przykrywamy tą czapką i tym mózgiem? Czy możemy sobie...
Jeżeli możemy, to oczywiście, nie?
To tak. Okej.
Można się tak, że tak powiem, rzucić na głęboką wodę, ale my nie rekomendujemy, bo to zawsze się źle kończy.
Okej. Mhm. To do wykolejenia można doprowadzić?
Tak, zawsze to się źle kończy, bo tak naprawdę tak, dokładnie, nie?
<laughs> Okej. To jest za dużo naraz chyba, nie? No właśnie.
Więc co my rekomendujemy?
Mhm.
Jeżeli to jest duża obawa po stronie klienta, to zaczynajmy od małych kroków, czyli zacznijmy zbierać dane, tak?
Mhm.
Czyli to może być dla mnie po prostu podstawowy system, który będzie mi wizualizował, tak jak MES, co się dzieje.
Mhm. Mhm.
Więc to jest pierwszy krok. Albo wdrażamy moduł, którego i tak nie mamy u siebie, czyli na przykład może chcę zacząć lepiej monitorować utrzymanie ruchu, albo w ogóle tak, tematy jakościowe.
Coś nowego zupełnie. Mhm.
Bardzo mało firm w Polsce ma dedykowanego QMS-a, tak? Zazwyczaj ta jakość jest, a mamy coś tam w Excelu, gdzieś tam z boku, no i tutaj jest jeszcze taki segregator, bo jak przyjdzie audytor, to tu wszystko jest.
No, gdzieś tak. Dodatkowe jest to. Mhm. No tak.
Zarośnięte kurzem, bo wiadomo, że to wiadomo jak jest.
Różnie bywa.
Nie?
<laughs> Aha.
I bo wszystko kieruje się do tego, że chcemy mieć to w formie cyfrowej.
No tak.
Więc jeżeli coś mamy w postaci jakichś półkowników, albo po prostu w ogóle tego nie mamy, a chcemy zacząć, to to jest, że coś tak stoi na półce, więc te dane tam są zakopane,
Półkowników można myśleć, że na półkach stoją. Aha, okej. Nie używamy ich. Gromadzimy, nie wiadomo po co.
tak, dokładnie, nie?
Mhm. Mhm.
Więc szczerze powiedziawszy, to ja rekomenduję, zacznijmy od tego, co jest naszym takim corem, tak? Czyli zbierajmy dane i ewentualnie wybierzmy element, którego nie mamy, a który czujemy, że jest dla nas tak problematyczny, bo za dużo czasu na to spędzamy, tak?
Mhm. Rozwijajmy go. Potrzebny nam.
W ogóle nie mamy nad tym kontroli i czujemy, że na przykład mamy coraz większym problemem jest dostępność maszyn, tak? No to wtedy te kwestie związane z utrzymaniem ruchu zaczynają, tak, nie?
Zaczyna się rozjeżdżać coś, no. Mhm. Wchodzą jako pierwsze. Okej. Pamiętaj, aby zasubskrybować Autodrama Podcast. Ciebie to nic nie kosztuje, a nam pozwala się rozwijać i docierać do szerszego grona odbiorców.
A powiedz, no dobrze, to już teraz to jest jasne dla mnie, a powiedz jakie, bo firmy mają na pewno obawy z tym związane, no takie czasy są, że chcemy się rozwijać, digitalizować, ale dużo jest jeszcze takich troszeczkę obaw z tym związanych. Jakie te obawy, jakie są, z czym firmy się borykają?
Ja myślę, że obawy są różne i często słyszymy, bo IRIS jest rozwiązaniem chmurowym.
No właśnie.
Więc tych obaw tutaj o kwestię od tego know-how, tak, że w chmurze to nasze know-how zostanie ukradzione i tak dalej, i tak dalej, że będziecie trenować modele na naszych danych i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Tak. Mhm.
No to te ścieżki już jak gdyby są przetarte przez większych od nas, tak, którzy zarządzają tym, tak.
Mhm.
To tak samo jakbyśmy powiedzieli, że przestaniemy korzystać z Outlooka, bo jest w chmurze, prawda? No,
No to dobre porównanie. Mhm.
wydaje mi się, że dobre, bo tak często jak z klientami rozmawiam, to zadaję takie właśnie pytanie, a z jakiego dostawcy korzystacie, prawda?
No z Outlooka, no tak.
No z Outlooka.
No i nie boją się. A tam w tych mailach przecież jest wszystko tak naprawdę.
Jest dużo więcej często, tak, niż wszystko, bo w systemie nie piszemy, bo to był ten klient, który nam wierci dziurę w brzuchu i musimy to szybko zorganizować, prawda?
Niż wszystko. <laughs> Okej. Mhm.
Więc tam jest cały ten know-how i to jest obsługiwane w ten sposób, że dostawca rozwiązania, czy to będzie skrzynka mailowa, czy to będzie IRIS, on dostarcza jak gdyby narzędzie, ale on nie patrzy, co jest w środku, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli to jest kwestia tego, że dane są odpowiednio szyfrowane, przetwarzane i tak dalej. Czyli my nie jesteśmy w stanie z naszego punktu widzenia powiedzieć, a wyprodukowaliście 14, a wczoraj 15. Nie, my tego nie będziemy widzieć, nie?
Aha. Mhm. Okej.
Więc to jest jakby pierwsza sprawa. Jeżeli my tego nie widzimy, żaden z modeli, z których korzystamy, nie udostępnia danych do trenowania modeli dalej, tak?
Okej.
Czyli to są tak zwane umowy, które się po prostu podpisuje z danym dostawcą, to jest standardowa procedura.
Mhm.
W API można to bardzo szybko wyłączyć, więc u nas to jest jakby domyślne ustawienie.
Okej.
Więc to jest jakieś tam wyzwanie. Wyzwaniem kolejnym jest też, które podnoszą firmy, że to będzie problematyczne, długie wdrożenie i tak dalej. No i tutaj właśnie ta sztuczna inteligencja i to, że nasze rozwiązanie jest natywnie przygotowane pod sztuczną inteligencję, potrafi skrócić ten okres wdrożenia, tak?
Mhm.
Czyli ona będzie też takim wsparciem wdrożeniowym, czyli my możemy teoretycznie z dnia na dzień wstawić, odpalić ten moduł tak klientowi w dowolny sposób, żeby był już dostępny u niego.
Dosłownie z dnia na dzień.
No tak naprawdę tak, no bo to jest tak jak ze skrzynką, tak?
Okej.
Czyli skrzynkę pocztową mogę sobie ten, no i działasz, nie?
Mhm, no tak. Dostajesz, odpalasz ją i testujesz. Okej.
Więc potem to jest kwestia Skąd bierzemy dane? Bo jeżeli chcemy coś brać tak, żeby uruchomić od zera, no to tak naprawdę wdrożenie jest z dnia na dzień.
Mhm.
Czyli załóżmy z tym utrzymaniem ruchu. Nie mam systemu CMMS, chcę zacząć monitorować to.
Mhm.
No to pstryk i mam, prawda?
No trzeba zacząć. No tak.
No i tutaj jest znowu plus taki, że jeżeli jestem na tym wczesnym etapie, czegoś nie wiem, no to ta sztuczna inteligencja może mnie też poprowadzić jako taki mój asystent.
Mhm.
Słuchaj, zrób to. Mamy też task managera, który, czyli tam, nie wiem jak to po polsku, taskowacza, podpowiadacza, co trzeba zrobić.
Mhm. Zadań. Co zrobić? Zadania do wykonania, o tak nazwijmy to.
Tak. I on będzie się przypominał, tak? Bo to też działa w inteligentny sposób, czyli on weryfikuje
Przypominał mi w jakiś sposób, czy na jakimś tablecie, na jakimś ekranie, czy w postaci przysłanego maila, tak? Czy w tym całym oprogramowaniu, okej.
teoretycznie jak chcemy, tak?
Jak będziemy chcieli.
Bo tak naprawdę IRIS występuje wiadomo, w wersji na komputer desktopowej, boże, webowej, nie desktopowej.
Mhm. Tak, tak.
Potem mamy opcje brzegowe, tak? Czyli mamy jakieś urządzenia na produkcji, na przykład tablety, na których sobie raportujemy produkcję.
Tak.
To tam też będzie jakaś możliwość dostępności. No i oczywiście w wersji mobilnej na telefonie, tak?
Mhm. No tak, na telefon.
Bo to jest taki standard dzisiejszy. No i oczywiście tutaj znowu możemy iść dalej i dalej i dalej, bo możemy definiować uprawnienia, tak, ograniczać, robić geofencing, tak, czyli że jeżeli mamy coś, że na przykład operator ma mieć ograniczony dostęp, tak, bo oczywiście operator powinien widzieć tylko to, co go interesuje, tak, żeby tam nic nie namieszać, no to możemy też dodatkowo dołożyć taką funkcję geofencingu, która jest związana po prostu z tym, co już mamy w telefonie.
To, co powinien. Mhm.
Czyli jeżeli operator wychodzi z firmy i jest poza godzinami pracy, to system wie, że jest poza godzinami pracy i nie powinien korzystać z tego, więc po prostu nie będzie dostępne, nie?
O, takie to sprytne. Okej, okej. Czyli jest poza lokalizacją, poza pracą, poza miejscem tym, w którym normalnie działać, to może powinno, tak jak opuszcza to miejsce, stanowisko pracy poza godzinami, nie ma do tego dostępu.
Na przykład, nie?
No super.
Można taką dodatkową funkcjonalność też uruchomić.
Geofencing.
Tak to się ładnie nazywa, tak?
No bardzo, brzmi dobrze.
Więc czy to jest jakieś tam bardzo ważne?
Mhm.
Nie wiem, ale jest taka opcja. Więc tych opcji z dostępem, z konfiguracjami jest naprawdę dużo.
No dobra, fajnie to wyjaśniłeś, jest to dla mnie jasne. Mam nadzieję, że dla naszych słuchaczy również to fajnie zostało tak wyjaśnione, że faktycznie ta sztuczna inteligencja jak może być tym mózgiem fabryki.
Ja również.
Ale słuchaj, to ciekawe jest, bo może zechcesz się podzielić jakąś taką krótką historią z wdrożenia, która ci najbardziej utknęła w pamięci w ogóle gdzieś od klientów. Czy to zechcesz coś powiedzieć?
To ja myślę, że odpowiem tak.
Mhm.
Ze względu na to, że to będzie na pewno nie krótka historia, to ja proponuję, Że o tym opowiem na Top Automotive w detalach, z przykładami, może nawet uda się klientów zaprosić, którzy coś tam podpowiedzą na miejscu.
Okej.
Także ja bym tu zostawił taką nutkę niepewności, żeby nasi słuchacze chcieli więcej się dowiedzieć.
Jeszcze zobaczyć się z tobą. No dobrze, jestem za tym, jestem za tym. To jest bardzo dobry pomysł, żeby zaprosić Państwa na konferencję Top Automotive 30 września, 1-2 października 2026. Będzie możliwość, Bartek, spotkać się z tobą, porozmawiać też na żywo, zadać dodatkowe pytania, które na pewno się pojawią.
Oczywiście, zapraszam.
No to w takim razie tym oto optymistycznym akcentem będziemy kończyć naszą rozmowę na dziś i co? Zapraszamy na Top Automotive w takim razie.
Zapraszamy na Top Automotive, a ja bardzo dziękuję jeszcze raz za możliwość porozmawiania, było super.
Super, dziękuję bardzo. Moim gościem był Bartłomiej Straszak, Sylwia Król. Do zobaczenia na Top Automotive i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Autodrama.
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 Tu autodrama.
Słuchasz audycji Autodrama Podcast.
Słuchasz audycji.